Jak wygląda moja aktualna suplementacja? Po pierwsze, 5 gram kreatyny dziennie niezależnie od pory dnia, czyli absolutny must have dla osób ćwiczących siłowo. Po drugie, beta-alanina, czyli moim zdaniem totalny underdog w suplementach na siłkę. Zdecydowanie pomaga wydolnościowo i w regeneracji między seriami. Ja spożywam około 6 gramów dziennie i tak jak kreatynę musisz ją suplementować regularnie. Następnie 5 gram cytruliny przed treningami. Daje zajebistą pompę, a oprócz tego zmniejsza zakwaszenie w trakcie treningu i przyspiesza regenerację między seriami. Około 200 mg magnezu, czyli dwie pigułki przed treningiem. Szczególnie ja mam skłonności do skurczów po treningu, ale generalnie wspiera to ogólną gospodarkę elektrolitową. 300 mg oleju rybiego jako środek ogarniający nadmierne stany zapalne w mięśniach i stawach oraz ogólne zdrowie układu krążenia. Must have w Polsce, czyli witamina D3. Spożywam 8000 jednostek dziennie w celu ogólnego zdrowia, ale głównie zależy mi na regulacji gospodarki hormonalnej. Wiedziałeś o tym, że jej niedobory potężnie zmniejszają testosteron? Około 500 mg ashwagandy dziennie, która pomaga w radzeniu sobie ze stresem i obniża kortyzol, który w nadmiarze negatywnie wpływa na gospodarkę hormonalną, jakość snu i regenerację. Przed treningami klasycznie kofeina, najczęściej w formie kawy. Jeżeli w dany dzień spożycie jest już dość spore, to staram się ograniczyć ją przed treningiem do minimum, a w normalne dni takie 200 mg sobie zjem. No i na koniec Biotin Plus od KFD, w którym najbardziej zależy mi na cynku, bo jego trochę większe spożycie może pomagać ogarnianie pryszczatego ryja. Ale biotyna również spoko opcja dla zdrowia skóry. I melatonina na dobry sen, zazwyczaj od 2 do 5 mg 30 minut przed położeniem się, ale staram się spożywać ją tylko w gorsze dni, bo jej regularne spożywanie prowadzi do przyzwyczajenia, które zmniejsza wrażliwość na dawkę.